Na chleb to mnie nie stać.
Nie stać się na... Jak cię nie stać? Jak ty zginąłeś?
Czemu?
Ej, jak ty zginąłeś? Halo, Janek. Ej, no co ty? Nie, ej, no kurde, przecież żartowałem, no stary, no. Ale to jest, jest to, słuchajcie, kolejny oszust na moim kanale, jest, słuchajcie, jest totalnie, kurde, kozacki, także w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę. Słuchajcie, 800 łapek, będzie kolejny oszust. Serio, musicie wbić 800 łapek. No i napiszcie wszyscy w komentarzu Janek, to wam przypnę serduszko, ponieważ, słuchajcie, oszust jest totalnie kozacki, Janek bardzo smutno mu się stało, ja tutaj dałem mu swagera za to, że był na tym odcinku i strasznie się popłakał i w ogóle, więc oglądajcie do końca, subskrybujcie kanał z dzwonem, wbijajcie na zethc.pl, no i piszcie właśnie w komentarzu wszyscy Janek, żeby było mu, kurde, lepiej. I wbijajcie na mojego Discorda, macie tutaj teraz na ekranie, no i w opisie, także siema. Halo, jesteś?
Jeste.
A to ten, bo ja pisałem tutaj do ciebie na tym, na mysygy, że tego sojusza bym chciał, okej?
Okej.
Dobra, ej stary, a powiedz mi, czy ty masz gildię?
Jeszcze nie.
A nie masz. No dobra, to spoko, dobra, to zróbmy tak, że ty jesteś na random TP, czy gdzieś na spawnie?
Na spawnie, na stoniarkach.
A, to, ty masz nick Janek ten, nie? 5 5509, dobra, to stary, ja mam tutaj nick taki zenciak, generalnie to potrzymam się pod takiego jednego youtubera, ale to nieważne.
Mhm.
Dobra, stary, weź się do mnie tepnij. Weź się do mnie tepnij i stary, ja ci może dam jakieś itemy.
Już.
Stary, znamy się, no kurde, nie znamy się długo, wiem o tym, że się nie znamy, no ale... <laughs> Ale myślę, że możesz mi zaufać, kurde, co mówisz?
No może. Ale zaufam.
Dobra. A ile masz lat w ogóle?
10.
10 lat masz? No to stary, ja mam generalnie 9 i 3 czwarte, ale ja myślę, że tam to nie jest problem duży.
Mhm.
Mam taki głos mocniej, taki wiesz, taki głos, bo mama mi szybciej tam coś tam wlewała mi generalnie, wiesz, do picia.
Mm. A to spoko. A pomóc ci?
No pomóż, stary, będziesz kozakiem, jak mi pomożesz, stary. Dzięki, dzięki. Ty kurde biedny jesteś strasznie, widzę.
No.
Nie wiem, jak tam, masz pieniądze? Nie no, żartuję.
Na chleb to mnie nie stać.
<laughs> Nie stać się na... Jak cię nie stać?
No nie stać.
No to ja ci, stary, mogę ci pomóc. Ja tutaj ci ładnie pomogę, ja jestem dobrym człowiekiem. Dam ci złoto w Minecrafcie.
A.
<laughs> Może, nie no, mogę ci dać jakieś tam, chcesz? Masz tutaj seta, stary.
Dzięki.
Żebyś, kurde, nie był tutaj jakiś biedny. Premium case'ik, oj, premium case dropnął, lol, ale kozak. Dobra, stary.
Zróbmy tak, że
Potem.
ja tutaj się wkopię z tobą, nie?
No.
Bo ja mam jakąś chyba gildię, ja mam gildię Zjem. Ty, to może ja cię zaproszę, stary.
Mhm.
To czekaj, G zaproś Janek. Ja nie zauważyłem nawet, bo ja myślę, że nie mam tej gildii, że mi wygasła, stary. To weź dołącz i chodź na G baza, G dom wpisz.
Okej.
Ja ci dam tutaj, kurde, stary, jakieś permisje, żebyś... Okej, dobra, tu jest jakiś Ashley, tu jest mój widz, znaczy widz, no taki brat bardziej. Ale, bo ja nagrywam na YouTubie i ja mam tam 2 krop... nie wiem, 23 chyba, 23 subskrypcje mam. A ty nagrywasz na YouTubie?
A.
Janek?
Nie, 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 nie nagrywam na YouTube.
Stary, ale, bo ty masz taki głos, przypominasz mi jakiegoś youtubera, nie? Kurde, nie wiem tylko, czekaj, Wesa, nie wiem, kurczę, albo Spaza, to ty!
A.
A, to ty jesteś Spaza? Ty jesteś Spaza?
Tak. Tak.
A to ty tego pokazałeś. Siusiaka? No to fajnie. No <laughs> to spoko. Dobra, stary. Weź skocz na dół, chodź tutaj na dół. Dobra, stary, ja się tutaj idę do ciebie.
No.
Kurde, fajną mam gildię, nie? Fajną mam gildię.
Bardzo ładną.
Dzięki, stary. Kurde, jeszcze tu nie jest zrobione, ale myślę, że tutaj ładnie ogarniemy. Dobra, stary.
Okej.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Masz jakieś koleżanki w szkole? Tak.
Trochę dużo.
<laughs> A do której w ogóle ty chodzisz klasy?
Trzecia.
Trzecia?
Tak.
Ale co, technikum?
Mhm.
Jak to chodzisz do trzeciej technikum?
No do trzeciej klasy.
<laughs> Ale technikum? Czy liceum?
Nie.
A do jakiej?
Normalnej klasy.
Do normalnej klasy. Ale chodzi mi, czy do jakiej szkoły? Do podstawówki?
No.
Ej, co ty robisz, stary? Co ty tam?
Gdzie jestem? Nie znajdę.
Co?
Gdzie jestem? Gdzieś byłem.
No tu jesteś, stary. Ej, dobra. Ej, mam dla ciebie zadanie.
Tak? Jakie?
Zróbmy taką akcję, że ja ci daję, patrz, ja ci daję wszystkie moje perły. Stary, weź, rzuć wszystkie we mnie. Jak rzucisz, to ci dam, stary, koksa. Co ty robisz? Nie, no kurde, ty się zaraz zabijesz, stary. Czekaj. Czekaj, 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 nie kop. Weź tam jeszcze raz. Weź tam jeszcze raz. Albo dobra, mam lepszy pomysł, stary. Chodź tu. Chodź, ja zrobimy takie coś.
Gdzie jesteś?
Nie ruszaj się, no nie ruszaj się. Widzisz mnie?
Tak.
O kurde, dobra, lagam jakiegoś, coś mnie wylogowało na chwilę.
Nie.
Dobra, stary, weź się nie ruszaj. Chodź tutaj, stary. Zróbmy tak i patrz. Jeżeli zadaję ci pytania, jeżeli źle odpowiesz, to cię uderzę po prostu z łapki. Ty sam możesz wyjść, sam widzisz, że tutaj możesz wyjść. Bo przecież możesz rozwalać, ja cię nie wyrzucę z gildii. No i dobra, stary. Dobra, i teraz patrz. Ja zrobię takie coś, że GPVP i patrz. I teraz cię uderzę, nie?
No.
Widzisz? Mogę cię bić, stary, widzisz? Czy nie?
Tak, możesz.
Dobra, to kozak, stary, dobra. To... Ej, co? Jak ty zginąłeś?
Czemu?
Ej, jak ty zginąłeś? Halo, Janek. Ej, no co ty? No nie, ej, no kurde, przecież żartowałem, no stary, no. Ej, no Janek, żartowałem, przepraszam. Chodź, tepnij się, oddam ci wszystkie itemy. Kurde, no nie wiedziałem, że się popłaczesz, stary, no. Ja nie jestem taki, kurde. TP accept Janek, stary. No kurde, przepraszam, nie chciałem. Naprawdę nie chciałem. Bo nie wiedziałem, że tak, stary, zareagujesz. Jesteś stary, czy nie?
Jestem.
No ej, no Janek, no nie płacz, ej. Ej, no Janek, masz tu diamenty.
Jej.
<coughs> Czekaj, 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 bo umieram chyba. Jestem. Stary, to zróbmy tak. Ja teraz zadzwonię szybko do brata, poczekaj. Patrz, dzwonię do brata. Dobra, stary, patrz. Dzwonię teraz do brata. I on ci da swagera. On ci da swagera, bo to jest właściciel tego serwera. Halo, admin, możesz dać, stary, swagera tutaj Jankowi? Bo jest problem. On ma nick Janek. Janek 5509 i stary, no swagera potrzebuje. A jak śpisz?
Śpię. Śpię.
Śpisz?
Tak.
No to co mam zrobić z Jankiem? On się popłakał przeze mnie, bo go zabiłem w Minecraft.
Bana mu daj czy coś.
A, no dobra, to mam mu bana. Dobra, to cześć.
Cześć.
Powiedział mi, że mam ci dać bana, słyszałeś?
Tak.
Nie no, nie dam ci, żartuję przecież. Chodź ci, czekaj. Nie no, żartował pewnie, pewnie da ci swagera. O stary, dał ci swagera!
A, ale super.
No stary, przecież znasz, tutaj masz, tutaj wszystko.
Dziękuję.
Ja ci daję tu wszystkie itemy. Stary, tylko nie zrób oszusta mojej gildii, ja cię tutaj zostawiam, bo jesteś kozakiem totalnym, stary. Kurde, fajnie, że jesteś. No, także... Ej, czekaj, bo aura mi się włączyła, teraz mi się serio aura włączyła. Ej, co ty robisz? Ej, stary, aura mi się włączyła. Kurde, no nie bij mnie, stary, no przecież ja żartowałem, no. Nie no, teraz serio żartowałem, teraz serio. Miałem cheaty. Znaczy, cheaty to były. Uwierzysz mi czy nie?
Mogę uwierzyć.
Dobra, Janek, przepraszam, stary. Ja cię tu zostawiam. Nie no, tak serio nagrywam odcinek, stary. Bo ja jestem youtuberem, stary, mam parę subskrypcji.
A.
Ej, możesz pozdrowić YouTube.
Pozdrawiam.
Dobra, Janek, stary, mama mi wbiła, ale możesz tutaj powiedzieć ładnie, żeby zostawili dużo łapek w górę i zasubskrybowali mój kanał z dzwonem i jeżeli będą chcieli więcej odcinków z tobą, to kurde, to jesteś kozakiem i nagramy.
Zostawcie 1000 łapek w górę i suba z dzwoneczkiem.
Dobra. Nie no, tyle to nie wbiją, stary, ja mówiłem ci, 23 subskrypcje mam, 23, więc no kurde, może 10 wbiją łapek.
A.
Dobra, wbijcie 10 łapek i będzie kolejny odcinek z Jankiem. No, także siema.